Mieszkańcy Kuszewa cieszą się nową świetlicą wiejską. Ostatnie prace przy boisku Orlik w Skokach. Ośrodek zdrowia będzie miał nową rejestrację, poczekalnię i toalety. Oto jak prezentuje się nowa świetlica wiejska w Kuszewie. Jej rozbudowa i remont trwały zaledwie pół roku. Wcześniej stał tutaj mały i niefunkcjonalny budynek przejęty po strażackiej remizie. Nowy obiekt ma sto siedemdziesiąt pięć metrów kwadratowych powierzchni. Mieści się w nim duża sala, kuchnia i toalety. Zaletą świetlicy jest też zadaszony taras i obszerny parking.
Jesteśmy pod wrażeniem. Po prostu to, co było, no nie, nie było warunków tamtej, a teraz już jest to budynek ogrzany, na okrągło, jest woda, są sanitariaty, także to nie ma w ogóle porównania. Korzystaliśmy dotychczas jeszcze przed modernizacją, będziemy, będziemy korzystać nadal. Wszystkie te imprezki wiejskie, które możemy sobie zrobić, to jest Dzień Kobiet, Dzień Babci, Dzień Dziadka, Dzień Matki, Dzień Ojca można, no również te imprezy dla dzieci.
Inwestycje zrealizowano dzięki dotacji z unijnego programu rozwoju obszarów wiejskich. Boisko Orlik w Skokach jest już prawie gotowe. Mimo małych problemów ekipy budowlane uwijają się, by zakończyć pracę przed końcem listopada.
Aktualnie jesteśmy na pracach wykończeniowych. Na, w budynku, w budynku szatniowym trwają prace kanalizacji wewnętrznej, okładzin ścian z płytek ceramicznych, no i tynki zewnętrzne. Mamy też zamontowane lampy, także chociaż zostało nam dosyć mało czasu, bo trzy tygodnie, to uważam, że termin będzie dotrzymany.
Budynek gospodarczy z szatniami i sanitariatami jest już prawie gotowy. Dwa boiska czekają tylko na położenie nawierzchni. Budowa kompleksu sportowego kosztowała prawie półtora miliona złotych. Ponad sześćset pięćdziesiąt tysięcy dofinansowały Ministerstwo Sportu i Turystyki oraz Urząd Marszałkowski Województwa Wielkopolskiego. Unijna dotacja pomogła w budowie placu zabaw w Pawłowie Skockim. Obiekt powstał przy tutejszej świetlicy wiejskiej.
Plac zabaw był tutaj planowany już od ponad roku. Ciągle mieszkańcy zadawali pytania, kiedy w końcu będzie ta inwestycja zrealizowana. Gdy rozpoczęto pracę w tym roku, dzieci niecierpliwi, niecierpliwiły się i zadawały pytania, czy w tym roku będą mogły z tego placu skorzystać. No, spełniły się te ich marzenia. Kilka razy dziennie dzieci bawią się tutaj, korzystają i to nie tylko dzieci, ale również zadowolone mamy są, które mogą spokojnie obserwować bezpieczną zabawę wszystkich dzieci naszej miejscowości. A dzieci mamy około czterdziestu.
Na takie miejsce mieszkańcy czekali od dawna.
Plac zabaw był bardzo potrzebny. Ja tutaj mieszkam praktycznie dopiero dwa lata. Od roku mam małą dzidzię, także jestem bardzo zadowolona. Jest gdzie wyjść, jest gdzie posiedzieć.
Gmina Skoki dba o najmłodszych mieszkańców, budując i odnawiając obiekty rekreacyjne.
Od kilku już lat, planując wydatki budżetu naszej gminy, staramy się uwzględniać zapotrzebowania również tych naszych najmłodszych mieszkańców. Rozpoczęliśmy od budowy placów zabaw w Skokach. Później powstał plac zabaw w Sławie Wielkopolskiej. W tym roku wybudowaliśmy plac zabaw w Roszkowie. Teraz trwa urządzanie terenu wokół świetlicy i placu zabaw w Jagniewicach, no i ten plac zabaw tutaj w Pawłowie Skockim. W przyszłym roku planujemy budowę placu zabaw w Lechlinie i prawdopodobnie budowę placu zabaw w Brzeźnie.
Place w Pawłowie Skockim i Lechlinie zostaną dodatkowo wyposażone w ławy i tablice informacyjne. Mają służyć również turystom. Przez te miejscowości przechodzą popularne i atrakcyjne szlaki. Trwa remont w ośrodku zdrowia w Skokach. Przebudowane zostaną pomieszczenia przy wejściu od ulicy Ciastowicza. Nowy wygląd i funkcjonalność zyskają poczekalnia, rejestracja i toalety.
Wykonane zostaną prace związane z przebudową pomieszczeń, takich jak poczekalnia, korytarze, rejestracja oraz przebudowa i modernizacja łazienek. W ramach przebudowy i modernizacji łazienek wykonana zostanie łazienka dla osób niepełnosprawnych. Poszerzone zostaną również drzwi prowadzące do gabinetów oraz do poczekalni w taki sposób, aby był możliwy wjazd osób niepełnosprawnych na wózkach inwalidzkich.
Remont przychodni potrwa do końca listopada. Wygodniejsze będzie również dojście do przychodni od ulicy Wągrowieckiej. Właśnie powstaje tu nowy chodnik.
Do ułożenia jest tutaj chodnik o długości osiemset trzydzieści siedem metrów za kwotę sto siedemdziesiąt osiem tysięcy. Decyzja była, żeby ten chodnik tutaj zrobić, bo jest to w zasadzie jedyny odcinek w mieście bez chodnika z, z takiej no, kostki betonowej i jest to główna droga stanowiąca dojazd do Skoków od w kierunku Wągrowca.
Wągrowiecka to największa ulica w mieście, która nie miała dotąd chodnika. Mammobus znów przyjedzie do Skoków. Mieszkanki będą mogły w nim bezpłatnie zbadać piersi.
dwudziestego ósmego listopada odbędą się badania mammograficzne skierowane do pań w wieku pięćdziesiąt do sześćdziesięciu dziewięciu lat.
które w ostatnich dwóch latach nie były badane pod tym kątem. Badania odbędą się przy Ośrodku Zdrowia na ulicy Ciastowicza na parkingu. Wszelkie informacje odnośnie o sposobie rejestracji można uzyskać w sekretariacie urzędu bądź w, na pokoju numer siedem również w urzędzie. Pamiętajcie, drogie panie, że rak piersi jest najczęściej wykrywanym nowotworem u pań, a wczesne jego wykrycie umożliwia całkowite wyleczenie.
Zapisy na badania przyjmowane są pod numerami telefonów czterdzieści dwa dwieście pięćdziesiąt cztery sześćdziesiąt cztery dziesięć i pięćset siedemnaście pięćset czterdzieści cztery zero zero cztery.